Witam wszystkich widzów, z tej strony OUS 400, a w dzisiejszym odcinku kolejna nowa oprawa w kolekcji, już trochę znana. Była już na moim specjale z okazji 100 subskrypcji na kanale, a jest nią Elgo osk 118 na jedną świetlówkę 18 W. No więc tak, oprawę dostałem od cioci. Oświetlała już dosyć długi czas, na początku u dziadka, później ją miał wujek, aż ją w końcu dostałem. No i tak, oprawa była troszeczkę odnawiana. Chodźmy bliżej niej. Była troszeczkę odnawiana, miała malowane boczki i miała malowane to. Malowałem ją tym, czym miałam pod ręką, czyli te boczki były malowane takim sprayem najzwyklejszym czerwonym, a korpus był malowany farbą olejną. I tak, no tu tylko nie pomalowałam tego dołu, ale to już kwestia tego, że farba się zrobiła, kamień się zaczął robić powoli, no jak to farba olejna, a że ona długo schnęła, gdzieś tam była źle przykryta, no wiadomo, takie historyjki z farbą olejną. <laughs> No więc tak. Tą oprawę teoretycznie się otwiera tak, że wiecie, tam są takie bolce i że te boczki się niby ściąga jak w OWF, jak w OWF-ach, ale ze względu na to, że tamte boczki były zepsute, to znaczy się te dzióbki takie, bo rozwaliły się wujkowi, kiedy to jej używał podczas budowy. To dlatego tutaj, bo jeden boczek jest ze sprężyną, no nie, tak jakby w środku, czasami były też, no to tu jest tak właśnie. Ten boczek dlatego jest przyklejony na taśmie, a ten jest na sprężynie. I żeby ją otworzyć, trzeba jakby ten boczek wysunąć tak jak ja teraz robię i wypiąć klosz. O właśnie w taki sposób. Hop i tak. Klosz jest matowy, on taki był. Oczywiście był kiedyś bardziej przezroczysty, ale no jest taki mat trochę. Tak wygląda środek. Świetlówka firmy Masaif 18 W. Coś takiego. Ona tu była oryginalnie, znaczy się oryginalnie, no kiedy ją dostałem. Hop, wykręcamy sobie świetlówkę. I również trzeba ten boczek tak wyjąć, żeby ta świetlówka nam mogła wyjść sobie. Hop. Dobra, no to świetlówkę sobie odłożymy tutaj. No i tak, żeby dostać się do sprzętu, trzeba odkręcić te dwie śrubki. Jak zresztą w większości oprawach, ale od sprzętu trzymałem dwie śrubki. No więc odkręcamy.
Dosyć ciężko idą, szczerze. Ale to już może być wina tego, że zamalowałem te śrubki wraz z oprawą, a wiecie, jak ta farbka to się tam później zasnie, jak to tam trochę tego zalało. Okej. Dobra. Odłożymy sobie tutaj śrubki. Ja dźwigam komorę do ja dźwigam to i pokazuję, ja dźwigam to i pokazuję osprzęt. Ok, udało się dźwignąć. No więc tak, tu jest kostka. Ogólnie kabel był dłuższy i był taki, jakby to powie, no wiecie, taki sam właśnie, taki obskurny. Ja go wymieniłem, ale jednak wtyczka jest dalej stara, bo nie miałam nowej. Instalacja ogólnie w oprawie wygląda tak, takie tradycyjne przewody, jakie stosowały właśnie oprawy świetlówkowe. Kondensator jest, nie jest odłączony, oprawa z nim gra, no to na razie sobie jest. Statecznik to jest Elgo oczywiście, w oprawie Elgo. Made in Poland. Jest z 1992 roku, więc podejrzewam, że jest też oprawa z tego roku, bo tabliczkę też miała zmazaną. Tu jest zapłonnik. Zapłonnik to jest Polamp, który był tu obsadzony, jak tą oprawę dostałem. A samo gniazdo startera to również jest Polamp. Także polampowy komplet. No więc tak to wygląda. Bo wąsko to jest zabudowane tutaj. Co mi się nie podoba, to jedyne to, że w razie jakby coś się zepsuło, to nie dość, że będzie problem z wyjęciem tego statecznika, bo trzeba tutaj całe to rozebrać, bo go jakby trzeba wysunąć jeszcze. Nity. No wiecie, oprawa jest problematyczna, jeżeli chodzi o naprawę i czyszczenie. Ja się tego przekonałem podczas czyszczenia i kiedyś nawet ją chyba wujkowi naprawiałam. Dobra, ale nie przewijam. Składamy oprawę. Przygotowywujemy do podłączenia i robimy zapłon. Ok, a więc tak, teraz wtyczunkę damy sobie tutaj. Muszę sobie latarkę włączyć w telefonie. Cyk. Aha, jeszcze tam. Dobra, jeszcze tutaj. Ok. A więc odpalamy za 3, 2, 1.
Ale pyknęła. No więc oprawa się rozświetla. Świetlówka jest firmy neutralnej. Jest już troszeczkę wyeksploatowana. Na razie tak oświetla garaż. Malutka, ale na pewno jak się rozświetli, to będzie troszeczkę mocniej świecić. Tam widać tą wyeksploatację. Zresztą pokażę ją bez klosza później. Jak się rozświetli, to zobaczymy. No. W tym przypadku oprawa ładniej wygląda z oryginalną barwą, czyli właśnie tą neutralną. Ogólnie również od Elgo przybyła mi taka oprawa rastrowa. Przybyła sama do mnie chyba normalnie, bo ją w krzakach znalazłem, podobnie jak Tchon Pilot. Dwie oprawy z krzaków. Ja nie wiem, co tam jest w tych chaszczach takiego, że takie oprawy tam sobie przesiadują. No więc pokażę, jak świeci oprawa bez klosza. No słuchajcie, bez klosza świeci dużo mocniej. Raczej tego nie widać przez kamerę, ale mocniej to świeci przez klosz. Jak się tak do świetlówki rękę przyłoży, to normalnie aż trzęsie. Tutaj jest ta elektroda troszkę chyba spalona, bo tu jest takie lekko czarnawe. Nie powiem, że takie te. O, widać może trochę. No w każdym razie świetlówka już jest troszkę zużyta. Ale tak to świeci się całkiem mocno. Rozświetliła już się. Oprawa chyba nie ma jakiegoś takiego problemu, bardzo nie buczy. Świetlówka też ładnie w niej pracuje. Bo na przykład tutaj mam taką świetlówkę, no nie, co nie jest za bardzo wyeksploatowana. Mówię teraz o świetlówce, bo oprawa jest dobra, bo sprawdzałem, że mimo że świetlówka nie jest wyeksploatowana, ta tutaj akurat piły, to ona bardzo długo się rozgrzewa, nawet 5 minut, bo normalnie w środku to aż tak nie świeci, tylko mruga tak. Chodzą takie pasy po niej normalnie. Może i to też kwestia temperatury i lat tej świetlówki, ale nie jest ona jakoś tak specjalnie Zużyta. No to może klosz sobie załóżmy, złóżmy oprawę. Ok. Oprawa złożona. Może jeszcze Wam tutaj tak pokrótce, bo nigdy nie pokazywałam Wam tutaj za bardzo warsztatu. Tutaj mam takie lampy, tutaj mam lampy różne. Tu jest rtęciówka jedna, tam jest troszkę sody metalohalogenków. Jest tutaj, tu jest taka oprawa meblowa. Z nią kiedyś miałam robić filmik jeszcze z takimi dwoma innymi, ale to chyba nie będę robił. Tutaj są moje modele tych lamp. No jest tu jakoś poukładane. Ogólnie jeszcze, aha, nie wziąłem. Dobra, nie mam tego tu, bo chciałam Wam pokazać SL-a takiego, bo w ostatnim czasie zdobyłem świetlówkę kompaktową Philips SL. Tą wiecie, Magnetic. Ale przechodząc do oprawy, już powoli ją wygaszamy. No więc tak, zapraszam, zachęcam do pisania komentarzy. Możecie pisać pod jakimś filmem, gdzie są włączone. Myślę, że za niedługo również nagram filmik, ale to musicie wy zdecydować o oprawach ulicznych w moim mieście, bo już nagrywałam, ale jeszcze nagram część drugą. No i tak. Mam w planie jeszcze nagrać pewne opuszczone oprawy, ale to do nich muszę pojechać, bo właśnie miałem w zeszłym roku nagrać, a nie nagrałem. Nagram może w tym roku je. I kolejny filmik wrzucę z oprawą uliczną. Kolejną, którą mam w kolekcji. A więc dziękuję za oglądanie filmu. Do zobaczenia.